Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczycie kolejną dawkę siewu zboża. Zobaczycie tygrysa, który w pojedynkę będzie siał jęczmień, bo Michaś nie ma gdzieś weny zapięcia siewnika, a po drugie pojechał kosić kukurydzę. Co tam jeszcze zobaczycie dzisiaj? Hmm, zobaczycie mnie, który gdzie będę na Zagórzu e, robił drugie skracanie e, rzepaku. Czy o czymś zapomniałem? Chyba nie. I pokażę Wam, jak mi chłopaki zastawili samochód specjalnie, bo powiedzieli mi, że parking jest tam, a nie pod dachem. I co zrobili? Zastawili mi samochód ładowarką, żebym sobie teraz odjechał. Tacy koledzy.
Siemandero, witamy wszystkich w kolejnym dniu, w kolejnym odcinku. Yy, dzisiaj jest ćwiortek, tak, taki mały ćwiortek. To czwarty dzień siania jęczmienia. Yy, na liczniku mam już jakieś czterdzieści pięć hektarów. Mozolnie idzie ze względu na te małe kawałeczki po hektarze, po dwa, po trzy. Ale dzisiaj, dzisiaj dojdę do, nie wiem, sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu, postaram się. Jak pociągnę do dwudziestej pierwszej to... Ale na chwilę obecną mam podmuchane, poczyszczone, siewnik zasypany i wyruszam na pole. Trochę późnawo, bo już dziewiąta, ale wyruszam na pole. Dzisiaj na Leśnej będziemy siać dalej, bo wczoraj zacząłem. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście tygrys zawsze jest głodny, także idziemy do sklepu po jakieś śniadanko małe. Mam i ja same zdrowe rzeczy. Sok pomarańcza, dwa pączki z bitą śmietaną i chipsy. <laughs> Same zdrowe rzeczy. No to co, słuchajcie, jesteśmy już na polu, na tych, na Leśnej, na Pacierzowie, na tych słynnych małych kawałeczkach, kurde, no to jest najgorsze, bo to schodzi czasu dużo, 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 a hektarów mało ucieka. Mamy czterdzieści, yy, czterdzieści cztery i pół hektara zasiane od poniedziałku, dlatego tak to wolno idzie, powinno już być sześćdziesiąt, ale no, no cóż, no jak małe kawałeczki, tak je trzeba zasiać. Mamy zasypane, Mateunia nam niedługo dowiezie nasionka.
Pogoda dopisuje i miejmy, aby tak było do końca tygodnia. No i cóż, no, w niedzielę zawody, także wolne. Jadę na zawody, zobaczymy, jak to będzie. Super. Z mojej strony to chyba tyle. Możecie jeszcze zobaczyć mniej więcej tutaj tą okolicę z góry. I ja się z Wami żegnam. Także trzymajcie się, cześć.
Witajcie. Kolejny dzień, kolejne zadania. Dzisiaj no, yy, przygotowywuję dojcza, figielkę do wożenia kukurydzy. Podstawiam się pod Michała. Michał będzie kosił na czupurce. No, wczoraj było takie lekkie, yy, lekki początek koszenia. No, dzisiaj to już ruszamy pełną parę. Także no, yy, nie da się ukryć, z młotkiem chodzę, no wiadomo. Bez młota to tutaj się nic nie, nie da zrobić. Czasem trzeba puknąć, wyklepać, żeby działało. Także bierzemy się do roboty i jedziemy, bo mamy piękną, słoneczną pogodę. Także pozdrawiam.
Chcieliśmy jechać Toyotą na pole, a Toyota zrobiła kaput. Akumulator padł. Chyba że klema nie łączyła, ale wątpię, bo tu są dwa akumulatory, akurat jedna klema była. No nic, no kompletnie nie ma nic. Tu, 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 tu. Hmm. Zapytamy tatę, może nam tundrę pożyczy. Pożyczysz mi tundrę? Pożyczysz mi tundrę? Pożyczysz mi tundrę? Bo padła bateria w tym.
To jest za co? Nie ma.
Padła bateria w, w Forerunnerze.
No. Gdzie?
W, w Toyocie. I potrzebuję.
To jest w samochodzie, gdzie wszystko jest.
A ja tylko na sekundę potrzebuję.
No.
Widzicie, to nie tak prosto, że się dostanie tele- samochód. Udało się. Dostaliśmy od szefuncia samochód. Eee, chcę Wam pokazać eee, miejsce, gdzie jest mnóstwo korzeni, ponieważ dawno temu był tam wycięty las. Czy las, to nie był las, tylko taki zagajnik, e, gdzie po prostu też trochę drzewa zaczęły nam chorować i tak dalej. I tak chyba z pięć lat temu to było e, wycięte i zostały nam, mm, zostały nam, no, jak to się nazywało? Korzenie, właśnie, korzenie. E, zostały nam korzenie i musimy teraz to wyciągnąć. Chciałem Wam pokazać, jaką maszyną chłopaki pracują i to wyciągają i to wywożą.
Słuchajcie, jak widzicie, chłopaki tu już kończą wyrywanie. Jakbyście kiedyś potrzebowali e, fajną ekipę, która takie rzeczy robi, to mogę Wam polecić firmę Skalec. Chłopaki też zabierają od razu to, co wykopią. Eee, tu wcześniej pracowała koparka, wykopała to, a teraz tutaj zbierają, wywożą, także zostanie fajna, czysta ziemia. Talerzóweczką to uprawimy i, i będziemy siali.
Witam. No i co? I znowu jesteśmy teraz na Małej Wsi. Przyjechała, przyjechała pierwsza kukurydza teraz do, do odwiania i zobaczcie, nawet nie dużo, bo z trzydziestu dwóch ton tylko tyle odpadu. Kukurydza czysta, przede wszystkim sucha. No i Michał mówi, jak kosił gdzieś plon około dziesięć ton. No, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy wilgotność, także myślę, że to nie jest źle. Aktualnie zasypuję suszarnię. No i będziemy musieli chyba za chwilę odpalać piec i suszyć ten, tą kukurydzę. Przejdźmy może tam dalej. Kukurydza sypie się właśnie teraz tu do suszarni. Nawet wam mogę pokazać, jak którym podajnikiem. To już jest odwiana, gotowa na suszarnię. No i pogoda fajna, bo jest dwadzieścia dwa stopnie ciepła, także to suszenie myślę, że będzie szło całkiem, całkiem, całkiem nieźle i tego paliwa pójdzie troszeczkę mniej niż gdy suszysz przy pogodzie, jak jest zero czy dziesięć stopni ciepła. No to już czekamy, aż się zasypie.
A więc tak, robimy drugi skrót rzepaku. Pierwszy, do pierwszego skrótu wykorzystaliśmy tebukonazol i chlorek mepikwatu. Natomiast teraz jedziemy litrem karamby i dokładamy do tego zero przecinek dwa modusa. Tak jeszcze nie robiłem. Zawsze dawałem modusa później. No ale trzeba kombinować i się uczyć. Także e, dam Wam znać, jak to wyszło. Powinno wyjść bardzo dobrze. A dlaczego tak, dlaczego tak robię w ogóle? Ponieważ rzepak mimo pierwszego skrótu dosyć fajnie rośnie. E, no i jest duży. Trzeba go trochę pacnąć w główkę.
Coś Wam pokażę, bardzo fajną rzecz. Włączam sobie teraz, zaciągam wodę z beczki i rozwadniacz mi się myje. Zwłaszcza jak pryskacie na przykład pendimetaliną, to się bardzo przydaje, bo wam wymyje rozwadniacz e, czystą wodą. No i ogólnie jak jest czysto, to jest fajnie. Dobra, zaraz wam coś opowiem. Tak w sumie przy, przy końcu zapomniałem wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Pamiętajcie, że jak lejecie na przykład bor do mieszaniny z karambą, to należy dodać jakiś ee, środek. My na przykład dodajemy Proliv Aqua po to, aby obniżyć pH cieczy roboczej, ponieważ bor wam podnosi, ee, a karamba i ogólnie cała ee, gama produktów, które wykorzystujecie do ochrony fungicydowej, nie lubi wysokiego pH. Ona lubi właśnie niski. Do tego stosujemy Proliv Aqua, żeby obniżyć pH cieczy. No i dzięki temu wasze produkty, które zastosujecie na polach, będą po prostu lepiej przyswajane przez rośliny, będą lepiej działały, bo często bywa, mówicie, że wojechaliście, wylaliście i nie zadziałało. Ale pytanie, czy patrzycie na to, jaka jest woda, bo woda jest sercem, jest nośnikiem tych produktów na nasze uprawy.
No słuchajcie, no dzisiaj kosimy kukurydzę, co prawda ukosiłem tylko jedną przyczepkę, a teraz mamy małą awarię, siadło nam łożysko na wentylatorze. Także na razie kończymy, musimy łożysko wymienić i może dzisiaj ruszymy, jeśli się uda wymienić. Także zobaczymy za chwilę, czy nam się uda, czy nie. Pozdrawiam.
No i jak zwykle kolejny dzień awarii. Michałowi łożysko padło na wentylatorze, a ja przy mijance z ciężarówką otworzył mi się boczek i wyrwało i zostało tylko tyle z niego. Strzęp wpadł pod koła i dziękuję po temacie. Kolejne straty.
No jesteśmy na placu, zjechaliśmy kombajnem. Możecie sami zobaczyć, że już część rozebrana, no łożysko jednak jest walnięte na tym wentylatorze, tak jak się wcześniej okazywało. No i brat pojechał, zaraz tu powinien przyjechać, będziemy to składać dalej. No, myślę, że dzisiaj wyjedziemy.
Nie jest to jakaś wielka awaria, no ale jednak trzeba było chwilę poświęcić, żeby to jeszcze nie wiem, no na razie nie chcę zejść, zacisk cały od łożyska. Będzie potrzebna boszówka, bo bez boszówki nie da rady tutaj, nie ściągnie się. Także już, już Andrew przyjechał, będziemy działać dalej. O, proszę bardzo, boszówka jest.
Tak jest.
Z bez osłony oczywiście.
Kuźwa.
Nie no, osłonę chyba ma, trzeba założyć.
Dobra, tniemy.
Poczekaj, osłonę założymy tylko. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej później.
Właśnie kończymy pierwszą beczkę. E, zlustrowałem sobie rzepak. E, fajnie równo powschodził. Delikatnie są niższe miejsca tam, gdzie kombajn zostawił troszeczkę słomy. Pozbieraliśmy słomę i w tych miejscach e, no trochę nasze niedopatrzenie to było, bo nie zrobiliśmy odpowiedniego zabiegu, żeby zniszczyć ten samosiewy w tych pasach, co rosły, co, co, co leżała słoma. E, I dzisiaj widzimy właśnie małą, małą, bardzo małą różnicę w rzepaku w tych miejscach. Po prostu jest takie, takie dołki są, nie? I to jest następna lekcja na przyszłość, że yy, trzeba się spinać z czasem i pracować nad tym, aby yy, w przyszłym roku takie coś się nie powtórzyło, żeby był stół.
Słuchajcie, yy, udało się złożyć łożysko trzydzieści złotych, parę groszy, ale udało się to złożyć i będzie dalej śmigać. I zaraz odpalimy, zobaczymy, czy wszystko gra i jedziemy z placu na pole i będziemy dalej ciupać.
Wróciliśmy znowu na pole, udało się nam to łożysko wymienić i kosimy dalej. Kukurydza, no wilgotność średnia dwadzieścia pięć, plon yy, od, znaczy średnio gdzieś dziesięć ton powinno być. No, to jest lity piasek, szósta klasa praktycznie, znaczy no piąta, szósta klasa. Także nie jest źle jak na ten rok. No, będziemy dzisiaj męczyć to do oporu, aż, bo deszcz dosyć wisi chyba w powietrzu. Transporty jadą i działamy.
No witam. Co to dużo <laughs> mówić? Cały czas mieszamy, mieszamy, ale to już na Bartkowicach ostatni, nie no, jeszcze jutro pod jęczmień i no w sobotę to już będę w Sekursku pod pszenicę i tam chyba jeszcze pod trawę na tym dużym kawałku. Yy, No, bo tutaj chłopaki coś yy, tak słabo sieją. Jeden siewnik na razie. Dla mnie to fajnie, bo mam lajtowo, ponieważ tak to musiałbym gonić, ale tak jak mówiłem wcześniej, że ja będę miał niedzielę wolną. Ci, co sieją, niestety pracują. No i tyle. Pozdrawiam.
No lecimy, no to lecimy. No to dalszy ciąg uprawy. Tutaj mam, kurczę, akurat mokry kawałek. Muszę się zająć to. O i, o, i stoimy. Dobra. Właśnie tutaj już muszę na potencjometrze. No, bo mnie troszeczkę przytrzymało, ale to musimy poprawkę wziąć. Momencik. Nie ma, że cały czas się jedzie. Oczy w telefon. Trzeba troszeczkę przypilnować. Tym bardziej, że jest, jest jeszcze mokro. Muszę trochę ręcznie. Do przodu to no, nie muszę teraz patrzeć w sumie, bo mam nawigację, ale do tyłu to już muszę pilnować, żeby znowu nie siąść. Chociaż ja wyjeżdżam odpukać. Wczoraj się Krystiankowi nie udało. Musiałem mu pomóc. No ale bywa i tak. No. Troszeczkę go maszyna przytrzymała. Wał i no, na mokrym i, i siadł. Ja to tam w górę i heja, i uciekam jak coś. <laughs> Jemu się nie udało.
Kamil, gdzie jesteś?
Mówię, no na górach, tylko mówię, czekaj chwilę, bo na wizji jestem.
Dobra, to ja idę zjeść. Przywieź coś.
No. Tygrys jak, jak zwykle głodny. Kurczę. Byłoby aż dziw, że jakby nie był głodny, także no. Co, tutaj sobie zobaczycie na tym polu troszeczkę przede mną był, szedł wał, wyrównał, ale ja teraz jak jeżdżę, to tam gdzie było dużo darni i tak niezbyt dobrze przeciętych, i po prostu to co Robert nagarniał w doły na, na łące, teraz jak przejadę Pottingerem, to po prostu wyciągam to i robią się doły. Ale tam Krystianek sobie na, na spokojnie parę razy sobie pojeździ, pobawi się trochę i, i będzie dobrze. Będą, będzie równo, będzie stół.
Cześć, tutaj znowu ja. Znowu na wale. Nawet nie wiem, czy nie znowu widzimy się na tym samym polu, <laughs> co w poprzednim odcinku. Ale no co, no równać trzeba, żeby łąki wyglądały jak stół, no nie? I co, no ja akurat mam dużo pracy, bo łąki, które były zrobione talerzówką, no to potem ja równam je wałem. Potem wchodzi agregat, którym jeździ Kamil. I po tym agregacie znowu ja wjeżdżam wałem. No i potem Adaś yy, sieje trawę. No i potem znowu ja wjeżdżam wałem. Tym razem bez włóki, żeby tylko to ugnieść, ale jednak. Więc no to każde pole robię minimum trzy razy. Tylko to nie jest tak, że trzy razy całe pole. Tylko muszę jeździć, jeździć, jeździć i równać. I chodzi mi o to, że trzy maszyny, dwie maszyny muszą być przede mną. Nie, w sumie trzy. Trzy maszyny muszą być przede mną. Dopiero wtedy ja kończę to jakby to wszystko. Jestem, można powiedzieć, że w środku i na końcu łańcucha pokarmowego. I co mogę jeszcze? Co się dzisiaj stało? A, kamień był bardzo duży na polu, nie mogłem sobie z nim poradzić sam. Dzwoniłem do Mateusza i niestety musiałem mu przerwać jego wykaszanie. Bardzo był z tego powodu zadowolony. Nie chciał w ogóle do mnie przyjechać, ale w końcu go namówiłem. Ulitował się nade mną. Tak samo mogę wam powiedzieć, że co się jeszcze stało. Wczoraj się niestety lekko utopiłem <laughs> z tym wałem, bo starałem się te mokrawe, mokrawe torfy też się starałem wy, wyrównać. No i mnie trochę za bardzo poniosło, no i za głęboko chciałem się porwać. I dobry Samarytanin Kamil mnie uratował z opresji. I co, no znowu kończę odcinek, <laughs> więc mogę wam tylko powiedzieć, dawajcie lajki, suby i komentarze. No i co, no i na razie.
All my friends complain it's been three days since they heard from me. Somehow I always find ways to show up late to parties. Got nothing to wear, it's probably cause I don't do laundry. But you do something to all my bad habits. Don't know how that happens. Yeah, you.